Cześć, witam was wszystkich z tej strony Ace po długiej, długiej, dwumiesięcznej chyba aż przerwie i jest ze mną razem Let's Play Portala dwójki. Nie wiem, nie wiem ilu was na mnie czekało, prawdopodobnie jakieś dwóch, trzech wiernych widzów, dziękuję wam bardzo za to. Dlaczego nie uploadowałem? Nie uploadowałem po pierwsze dlatego, że mam w tym roku maturę, więc no miałem teraz, znaczy ja mieszkam w Holandii, nie? To jest tak, że mam maturę podzielone na cztery okresy w ostatnim roku. No i właśnie ostatnio je miałem, musiałem się no dość dużo uczyć. No poza tym jest jeszcze League of Legends, mam team, coś tam, gramy jakieś turnieje, próbujemy. No i miałem też problemy z internetem. Uploadowanie jednego filmiku trwało jakieś czterdzieści osiem godzin, co wyłączało zupełnie internet w moim całym domu, no ale nie mieszkam sam, więc nie mogłem sobie na to niestety pozwolić. No nic, kontynuujemy Let's Play Portala dwójki, już nam, już nam tutaj drogę torują.
This next test involves the Aperture Science Aerial Faith Plate. It was part of an initiative to investigate how well test subjects could solve problems when they were catapulted into space. Results were highly informative. They could not. Good luck.
No jej, czyżby to była katapulta? Jej, katapulta! Ale jestem, dobra. Yy, ten test chamber, coś skatapultowany. Trzeba ogarnąć w ogóle, jak ja w to dawno nie grałem. Jezu Chryste. Dobra, gdzie ten box wylatuje? Gdzie jesteś, boksie? O, o. Będzie tam tak ciągle skakał? Dobra. Boksie, jesteś mój. Mam cię! Fuck yeah. Dobra, teraz trzeba go tam postawić. Dobra, boksie. Tutaj stań.
Here's an interesting fact.
What?
You're not breathing real air.
To było proste.
It's too expensive to pump this far down. We just take carbon dioxide out of a room, freshen it up a little, and pump it back in.
Okej.
So you'll be breathing the same room full of air for the rest of your life.
Okej. Nie oddycham prawdziwym powietrzem. Prawdziwe powietrze jest za drogie, żeby je tutaj wpompować. Spoko, GLaDOS, tak.
I thought that was interesting.
Też tak uważam. Uff. Nic, niedługo prawdopodobnie będą streamy i nie streamy i wszystko, jak znowu będę miał czas, znowu będę dużo robił. Mam jeszcze drugi kanał, gdzie robię guidy do League of Legends, znaczy i animacje, znaczy pierwszy guide jest dopiero w,
Let's see what the next test is. Oh, advanced aerial faith plates. Well, have fun soaring through the air without a care in the world.
w produkcji. GLaDOS, zamknij się, jak ja mówię.
I have to build a balloon that was made entirely of glass and pick up fifteen acres of broken glass. By myself.
Dziękuję, GLaDOS. W każdym razie, jak już mówiłem, yy, jak już mówiłem, będzie... Dajcie mi przejść, no, jak już mówiłem, będzie na moim drugim kanale, nie wiem, czy ktoś zna, czy nie, w każdym razie jest angielskojęzykowy, tam są, będą materiały z League of Legends, Team Fortress i w animacje.
No nic, to teraz kontynuujmy po prostu ten let's play bez zbędnego gadania już. Ui! Ojej. Ui! Ui! Okej. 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 Będę musiał... Będę musiał stąd wyjść. Trzeba stąd wyjść. Dobra. I teraz trzeba będzie, zanim tam dolecę. Ui! Ui! Proszę, jaki ze mnie M L G player.
Oh, sorry. I'm still cleaning out the test chambers, so sometimes there's still trash in them, standing around, smelling and being useless. Try to avoid the garbage hurtling towards you.
Box, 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 box. Gdzie tu będzie jakiś box? Potrzebuję jakiegoś boxa. Nie wiem, czy dobrze zrobiłem. Prawdopodobnie nie. Ale cicho, bo...
You don't have to test with the garbage. It's garbage. Press the button again.
Mm, tu gdzieś musi być jakiś box. Trzeba obczaić, gdzie leży jakiś box. Gdzie ten box leci? Dobra, niech ten box przyleci do mnie. No i siup, pop, pop, pop. Wup. Proszę, jak ładnie skacze box. Złapię cię, złapię cię. Aha. Mój cubie. Rób co musisz. Dobry cube. Dziękuję ci, cubie.
Remember before when I was talking about smelly garbage standing around being useless? That was a metaphor. I was actually talking about you. And I'm sorry. You didn't react at the time, so I was worried it sailed right over your head, which would have made this apology seem insane.
GLaDOS próbuje mnie obrazić.
That's why I had to call you garbage a second time just now.
Zaraz tak będziesz ziemniakiem.
Tu, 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 tu. Ten loading screen, jest za dużo loading screenów i w ogóle jest niefajny. W Portalu jedynce był lepszy, po prostu przez chwilę pisało loading, nie było tego nudnego, co jest teraz, non-stop.
Did you know that people with guilty consciences are more easily startled by loud noise? I'm sorry, I don't know why that went off.
Okej.
Anyway, just an interesting science fact. Oh, did I accidentally fizzle that before you could complete the test? I'm sorry.
Gdzie jest mój cube?
Go ahead and grab another one.
Ja chcę... Gdzie jest mój cube? Próbuję mi cube.
Oh, no. I fizzled that one too.
GLaDOS!
Oh well, we have warehouses full of the things.
Ty pizdo.
Absolutely worthless. I'm happy to get rid of them.
Ej, ej, ej! Wracaj tu! Cio, czekaj. Aha, więc... Dobra, Companion Cube. Niestety muszę cię tu zostawić, Companion Cube. Tym, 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 tym. Tym, tym, tym. Lećmy! Jup. Ojej, Companion Cube musi przyjść ze mną. Companion Cube! Prawy przycisk, tak? Prawy. Chodź tu. Dobrze, panie Cubie. Lecimy. I nic, teraz po prostu tam. Ech, proste te rundy. Jak na razie. Na pewno potem się będę motał i nie będę wiedział, jak przejść.
Every test chamber is equipped with an emancipation grill at its exit, so that test subjects cannot smuggle test objects out of the test area. This one is broken.
Gdzie jest moja winda?
Don't take anything with you.
Ja chcę coś wziąć ze sobą. Mogę coś wziąć ze sobą do windy? Zaraz zobaczymy, czy mogę coś wziąć ze sobą do windy. W sumie, olać to. Nie będę przy to ciągał, nie wiadomo po co. Szkoda, że nic nie mogę wziąć z tych rzeczy. Żeby popyskować trochę GLaDOS, zawsze fajnie. Why not?
Oj, loading screenie, loading screenie. Teraz powinna przynajmniej grać taka muzyczka z windy, taka tum, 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 taka relaksująca. Idziemy dalej.
This next test involves emancipation grills. Remember, I told you about them in the last test area that did not have one.
No naprawiaj, GLaDOS, naprawiaj. Tu ma być czysto.
Oh no, the turbines again. I have to go. Wait, this next test does require some explanation. Let me give you the fast version.
No dalej, tłumacz, GLaDOS.
There, if you have any questions, just remember what I said in slow motion.
Aha, okej. <laughs>
Test on your own recognizance. I'll be right back.
To zniknie? Tak. Tak myślałem. Mogę cię wziąć ze sobą przez to cubie? Mm. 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 Czekaj, trzeba zobaczyć, gdzie ten cube się spawni. Sam. Ja go potrzebuję tu ze sobą wziąć, ale... Aha! Aha! Hmm. Czy będzie jakieś, jakoś... Jakoś coś tu zrobić? Spróbujmy jeszcze raz. To już trochę trudniejszy chamber niż te inne jajca. Ej, yo, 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 yo. A może byś tak trafił w mojego cube'a łaskawie? Hmm. Nie mógłbym zrobić tak, że... Powiedzmy, że portal tu, portal tam. Jej! Jakie to było proste, dlaczego ja na to nie wpadłem wcześniej?
Okej, to było prostsze niż myślałem. Chociaż zajęło mi to dość długo. Więc idziemy do następnego. No dalej, dalej, ładuj się rundo, kochana moja. Dlaczego tu nie ma muzyczki? Spróbuję ściągnąć pluginy, że gra jakaś fajna muzyczka, taka windowa. Chapter trzy. Będzie się coś działo, czyli. Okej, GLaDOS. Wszystko dobrze? Okej. To było dość dziwne. Mogę tam wrócić? Nie, nie mogę, ale żal. Dobra. Katapulta!
It's me! I'm okay.
Co? Gdzie jest? Gdzie?
Well, I'm back.
Wheatley?
The aerial faith plate in here is sending a distress signal.
Gdzie jest Wheatley?
You broke it, didn't you? There. Try it now.
What happened, right? I was just lying there. You thought I was
Gdzie jest Wheatley?
Hmm. This plate must not be calibrated to someone of your generousness. I'll add a few zeros to the maximum weight.
Wheatley tam gdzieś był u góry.
You look great, by the way. Very healthy. Try it now.
a bird, right? Couldn't believe it either. And then the
You seem to have defeated its load-bearing capacity.
Siema Wheatley.
Well done. I'll just lower the ceiling.
Up. Tam był Wheatley. Yy, nie będzie tu jakiegoś cube cube'a? Cube cube'a, który by mi się przy cube cube przydał? Nie ma tam na dole. Op. Tam jest cube. Tam jest cube, tam jest cube. Trzeba jakoś wejść do góry. Ale nie w ten sposób. Yy, to mnie wy... powinno, powinno. I schodzimy z powrotem na dół. A, no, w sumie całkiem proste. Jup. Cubie, gdzie jesteś? Cubie. Oh man. Oh man.
Dobra. Jest cube, jest impreza! Teraz znowu idziemy na dół, znowu robimy na dół, powtarzanie. Katapulta! Dobra, dosyć. Gdzie najpierw postawmy tu. Co będę chodził w koło? Aha, skróty. <laughs> Dobra, teraz trzeba tam do góry wejść. Nic prostszego. Tylko znowu muszę iść z powrotem. Jesus! Jesus! Dobra. Op. Hyc. Siup.
Look at you, sailing through the air majestically, like an eagle, piloting a blimp.
Majestatycznie, majestatycznie żegluje przez powietrze, jak jastrząb. Kocham cię, GLaDOS. What? No chyba se... Ktoś kpi teraz. No ja myślę. Tum, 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 tum. No nic, to już y, byłoby chyba na tyle. Dosyć wam czasu zmarnowałem na dzisiaj. Życzymy, widzimy się w następnym odcinku. Spróbuję, no, no spróbuję jak najszybciej, jak będę miał czas zrobić. Nic nie obiecuję, mam nadzieję, że będę przynajmniej uploadował jeden filmik tygodniowo, albo coś w tym stylu. No, na razie, cześć, żegnam was wszystkich.